Bartek, przede wszystkim jak stan twojego zdrowia, bo musiałeś opuścić boisko chyba w 55 minucie.
Nie wiem, na pewno poczułem, ból był na tyle mocny, że nie mogłem dać 100% drużynie i zgłosiłem zmianę. No, jutro będę miał jakieś tam dokładniejsze badania i będę wiedział więcej.
A konkretnie z czym miałeś problem?
Nie wiem, wydaje mi się, że przyczep dwugłowego uda mi naciągnięty albo naderwany. Miejmy nadzieję, że naciągnięty, ale tak jak mówię, jutro się wszystko okaże i będziemy więcej wiedzieć.
Nie byliście raczej faworytami tego meczu, a w pierwszej połowie praktycznie zdominowaliście Zagłębie. To raczej w drugiej połowie było trochę mniej siły? Czy z czego to wynikało?
<laughs> Ogólnie z tego co pamiętam, to że Korona rzadko jest faworytem, a nieraz pokazywaliśmy, że potrafimy grać. No, dzisiaj uważam, że zagraliśmy dobre zawody, brakło trochę skuteczności, na pewno jest duży niedosyt, ale myślę, że jak to się mówi, pierwsze koty za płoty i w następnych meczach będzie dużo lepiej.
Tym bardziej szkoda tych punktów przy dobrej postawie, bo teraz terminarz nie jest łatwy. W sobotę jedziecie na Legię.
No nie jest łatwy, na pewno nie jest łatwy. Legia rozzłoszczona przegraną z Górnikiem, ale Górnik pokazał, że też można z nimi wygrać. Na pewno na Łazienkowskiej będzie dużo, dużo ciężej wygrać, ale już tam raz punkty urwaliśmy, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
To wydaje mi się, że cały mecz w większości był pod naszą kontrolą i stworzyliśmy sobie bardzo dużo sytuacji dogodnych. Zagłębie też miało swoje sytuacje, ale wydaje się, że my mieliśmy klarowniejsze i może ich więcej było i szkoda, że takie mecze przegrywa, bo fajnie zaczęliśmy, fajnie graliśmy, gra wyglądała poprawnie i też trzeba przyznać, że troszeczkę kontuzje, wymuszone zmiany pokrzyżowały nam plan, bo gdzieś tam to, co funkcjonowało dobrze od początku meczu, zostało zmienione już na samym początku i to też pewnie zareagowało jakoś na zespół. Nie mówię, że Kosa i Krystian, którzy szli naprawdę fajnie, weszli bardzo, bardzo fajnie, ale mogliby wejść 20 minut, 25 minut później i mieliby więcej sił, byliby groźniejsi może pod bramką, a tak wiadomo, wchodząc nierozgrzanym też trzeba trochę czasu, żeby wejść w ten mecz, ale tak mówię, wszystkie nowe osoby, które dzisiaj pokazały się na boisku, wydaje mi się, że można odebrać pozytywnie i z naszej gry więcej pozytywów niż negatywów można wyciągnąć.
Po takim meczu jedyne słowo, jakie dzisiaj się na usta, to niedosyt.
Zdecydowanie tak, no niedosyt i szkoda, że po niezłej grze no, nie ma tych punktów i trzeba jak najszybciej się pozbierać, bo sytuacja kadrowa wygląda naprawdę fatalnie i do najbliższego meczu nie ma zbyt wiele czasu, a jedziemy też na Legię Warszawa, więc musimy naprawdę wejść na maksimum swoich możliwości, żeby tam rozegrać dobre spotkanie.
A jak twój stan zdrowia, bo w przerwie zdaje się miałeś jakiś drobny problem.
Ja dostałem nadepnięty na rękę gdzieś tam, stłuczone kości pewnie to tylko, ale Teraz zapominamy o tym spotkaniu i trzeba się jak najszybciej zregenerować i przygotować do następnego spotkania.
Bartek, dzisiaj powrót do Kielc w dobrych nastrojach, ale to zwycięstwo nie przyszło wam łatwo.
No nie, szczególnie w pierwszej połowie, pierwsze 15 minut świetne w wykonaniu Korony. Jak zwykle można było się spodziewać wysokiego pressingu i wysokiego tempa gry. Stworzyła sobie Korona fajne sytuacje, strzału w poprzeczkę, potem słupek z rzutu wolnego. Chyba potem jeszcze jeden słupek, jeżeli dobrze mnie pamięć nie myli. No ale cóż, no, mecze wygrywa się strzelając bramki, niewykorzystane sytuacje się mszczą. My strzeliliśmy w drugiej połowie i wygraliśmy.
Korona wydawało się, że przystąpi do tego meczu bardziej odmieniona z wieloma nowymi twarzami, ale ostatecznie wystąpiło sporo zawodników, którzy grali też w poprzednim sezonie.
Znaczy no, nie wiem, czy można powiedzieć, że odmieniona, ale jak już powiedziałem, Korona dobrze się zaprezentowała, szczególnie w pierwszej połowie. No, w mojej ocenie zabrakło po prostu skuteczności w tym spotkaniu z tej strony.